Cześć, nazywamy się Magda i Maciek.
Razem prowadzimy pracownię architektury Przestrzenie.
Jesteśmy w Krakowie i zapraszamy Was dzisiaj do naszego mieszkania. Zawsze marzyliśmy o tym, żeby mieszkać na poddaszu w Krakowie. No więc kupiliśmy wymarzone poddasze. No nie do końca poddasze. Raczej strych, a właściwie rozlatującą się ruderę. Coś, co dla niektórych mogło wydawać się przerażające, dla nas było po prostu super wyzwaniem i wielką przygodą. Jednak zanim nazbieraliśmy na remont tego strychu, upłynęło tyle czasu, że pojawiła się dwójka dzieci, więc koncepcja wygodnego studia dla dwóch osób musiała ulec zmianie. Musieliśmy stworzyć tutaj wygodne, duże mieszkanie dla czteroosobowej rodziny.
Projekt mieszkania był trudny ze względu na jego układ, bo jest długie i wąskie. Ma specyficzną, widoczną konstrukcję dachu, komin stojący na środku
Wcina się wielki ząb, który znacząco zawęża przestrzeń w samym środku mieszkania.
a piony kanalizacyjne są tylko w jednym miejscu przy klatce schodowej. Komin ostatecznie pomógł nam dobrze zorganizować strefy i teraz fajnie wydziela część kuchenną od części dziennej.
No i dodatkowo spełnia też swoją oryginalną funkcję, no bo podpięliśmy do niego kozę, która nie tylko ładnie wygląda, ale i w zimie dodatkowo grzeje.
Jako że jest to nasze mieszkanie i projektowaliśmy je dla siebie, a nie dla klienta, mogliśmy wypróbować różne rozwiązania i trochę poeksperymentować.
Na podłodze położyliśmy po prostu najzwyklejszą płytę OSB, którą pomalowaliśmy specjalną farbą żywiczną. Nie było to łatwe. Zanim osiągnęliśmy efekt, jaki chcieliśmy osiągnąć, malowaliśmy to chyba z 7 razy. Przy dzieciach świetnie sprawdza się duża, otwarta przestrzeń, dużo światła.
Łatwa do zmywania podłoga.
Generalnie całe mieszkanie bywa tak, że jest jednym wielkim placem zabaw i to super, o to chodzi. Mieszkanie ma służyć wszystkim mieszkańcom.
Aby uzyskać taką przestrzeń, musieliśmy maksymalnie ograniczyć ilość mebli, a co za tym idzie, meble, które w mieszkaniu się znalazły, musiały być maksymalnie pojemne, dlatego właściwie wszystkie meble zaprojektowaliśmy sami.
Tak jak przewidywaliśmy, dzięki oknom dachowym jest w tym mieszkaniu mnóstwo światła, które dodatkowo odbijając się od białej podłogi dobrze rozświetla wnętrze, chociaż jest ono dosyć wysokie.
W ogóle światło w mieszkaniu tworzy niesamowite efekty, dlatego że przez okna dachowe, w zależności od pory dnia, wpada różne światło, powodując, że mieszkanie o różnych godzinach wygląda zupełnie inaczej. Mieszkanie na poddaszu ma swoje niewątpliwe zalety. Jest tu bardzo jasno, jest tu bardzo cicho, mimo tego, że jesteśmy w samym centrum dużego, ruchliwego miasta. No ale ma swoje wady, kiedy trzeba na przykład wnieść zakupy na samą górę. Pomimo tego, że remont był bardzo trudny i kosztował nas sporo nerwów, uważamy, że było warto.
Zarówno zawodowo, jak i prywatnie kochamy stare przestrzenie, widzimy w nich potencjał i
Stare mieszkania, stare domy mają swoją duszę. I to się czuje, mieszkając w takim miejscu.